Siemka kochani, witajcie na moim kanale i sorry, że nagrywam po takiej dużej przerwie, ale no, prywatne sprawy. Y, tutaj jest moje konto. Czy ja mam smutną buźkę w statusie? Nie wiem. Napiszę status. Nagrywam. I tak właśnie... O, czy zrobi ktoś loka? Luka. Aj, nie, to co trzeba. <clears throat> Ja mu zrobię luka. Bo to będzie taki luźny odcineczek, nawet długi. Zrobimy odcineczek. Zrobię mu luka jakiegoś takiego ciekawego, fajnego. Bez tych okularków. Serio, sukienka. Nie, to jest fartuszek. Jestem głupia. Mm-hmm. Jeszcze dopiszę, że piszcie. Okej, jeszcze dostałam flame. No i dobrze, teraz może pójdziemy sobie nie do gier, tylko do czatu. I pójdziemy do kawiarni. O, patrzcie! Ta jest dziewczyna jaka ładna. Magda Usia V I P. O Jezu, ale ona jest piękna. Ej, patrzcie, normalnie naśladowczyni The Dolly. Czas na haka. Ja, ale beka z dziecka. Bo yy, szczerze powiedziawszy, ja nie wierzę w takich hakerów. Patrzcie, Royce.
Um, tutaj ogólnie sobie przeglądam. O, ładna dziewczyna jest na czacie. Zapraszam do znajomych, ma taki sam level jak ja. Tak. Ej. Tu jest jakiś chłopak, nazywa się on... I chce mi się wyświetlić, jak się nazywa. Okej, okej. Trochę mi się przycina internet, więc na chwilę zrobię pauzę. No okej, już jestem. I... Oj, sorry. Kliknął. Tutaj miałam kliknąć na, żeby pogłaskać tego zwierzaczka. Ten zwierzaczek ma dwudziesty piąty level. Fajny. No i teraz pójdziemy może do innego czatu, tak. Ym, wylosuję może jakiś. Chociaż nie. Pójdziemy sobie do Stake Star, czy tam do czegoś takiego. Aby wejść, musisz... Muszę mieć rzecz z trwającego motywu. Mam rzeczy z trwającego motywu, ale no chciałam być niestety ubrana tak. Ale okej, jak trzeba, to trzeba. Ubiorę sobie tą na razie kieckę. I idę tam. Tak, pewnie się dziwicie, że mam takie drogie rzeczy, mam tylko sto czterdzieści dwa Star Coins. Ale właśnie, właśnie, właśnie. Ja mam haki i zostało. A ona nic nie ma z tego motywu. I co? I ją wpuścili. Podrywacz. Ekstra. Zaprosił cię do przyjaciół. Aha. A który on ma level? Siódmy. Mhm. Przyjmuję od dziesiątego levela. Kto odda konto? Dzieci to haki. Milak trzynaście mnie odblokuje. Yy, nie. Ja przyjmuję ogólnie też od dziesiątego levela. Więc wiecie. Te ludzie z tamtego czatu mnie zapraszają. Aha.
Oj. To jest... Dobra, wyjdę z tych czatów. I właśnie, właśnie, właśnie. Co dotyczące tego konkursu, który obiecałam, to konkurs na moje stare konto, czyli Kim, no to kochani, wygrała taka pewna dziewczyna, ym, która nazywa się mianowicie... Czekajcie. Tutaj zastopuję ten filmik, bo nie chce mi się tego oglądać. Mm. Okej, to wygrała Sandra M S P, ale niestety Sandra M S P nie zgłosiła się do mnie na Facebooku. Mm, niestety. A y, nie wiem, jak jej podarować inaczej to konto, więc pisałam, żeby się zgłosiła. Zasubskrybuję ją, wejdę na pierwszy odcinek. To sobie tak kliknę i napiszę w komie: hej, zgłoś się po konto. Ja wiem, że ty mnie oglądasz, więc jak już będziesz widziała ten odcinek, to yy, kochana, weź i właśnie zgłoś się po to konto. Okej. Ktoś mnie zaprosił do znajomych. Francesca. Francesca dwa dziewięć dwanaście. Jestem super, jestem git, tylko szkoda, że nie V I P. Trzeci level. Nie, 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 nie przyjmuję. O, tutaj kluse, kluseczkowy Maciuś. Hej, ty. Pozdrawiam cię. Mhm, okej, tutaj Julia, Julia osiem siedem osiem siedem. Pozdrawiam cię. I kanał się nazywa... Muszę sobie sprawdzić, ale chyba... Tak, chyba tak, bo M S P oczami Dobru. Dobruła. Tak, tak. Sekunda, bo tutaj mi się internet bardzo tnie, ale nie jestem pewna, czy na pewno tak, więc robię pauzę. No okej, już jestem M S P oczami Dobruja. Logło mnie, ale dlaczego? Dlaczego mnie logło?
Nie, nikt mi się nie włamał, nie wiem czemu. Może to problem z internetem. Zaraz wracam. Jak już się... No i tutaj podrywacz ekstra, coś tam, coś tam, coś tam. Podrywacz ekstra jeden, dwa, trzy, osiem, pozdrawiam. Ym, Julia, Julia osiem siedem osiem siedem. Ym, muszę zrobić na chwilę pauzę. No i już będę musiała kończyć. Ta właśnie dziewczyna Julia, Julia osiem siedem osiem siedem. Nie uwierzyła mi, że mam kanał, podała mi jej nazwę. No to dzięki za oglądanie yy, i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!